Nigdy wcześniej nie kochałam, choć wielu panów znałam, malowałam. Muszę przyznać, mam powodzenie u mężczyzn. Wszyscy młodsi. A teraz, teraz jestem zakochana. Jestem kochana, jesteśmy zakochani. Mamo, nie godzę się na życie puste i niespełnione w zaciszu domu i spraw trywialnych, banalnych. Opuściłam Kraków, bo dusiłam się. Monachium mi służy. Mm, miałam już wystawy, zdobyłam kilka nagród. Tutaj czuję się wolna. Józef. Często słyszę, że jestem inna w rzeczywistości niż na autoportretach. Tak widzi mnie lustro, a ja siebie w nim. Szukam prawdy o, o człowieku. I chrabąszcze natrętne. No, odważ się. Zarzuć na mnie sieć pajęczą, misterną, delikatną, niczym mgiełka. Ja mam trzydzieści lat, jestem o siedem lat od niego starsza, a żarty lubię. Ojczulku! Stało się to, czego najbardziej w życiu pragnęłam. Wystawiłam swoje obrazy bez protekcji na polu marsowym. Prawda jest inna. Moim przeznaczeniem nie możesz być ty. No. Patrzcie. Nie jestem sama. Jestem wśród swoich przyjaciół.